Witam futerkowych prezesów. Dobrze, że wpadliście, bo obejrzenie dzisiejszego odcinka może odbić się pozytywnie na waszych portfelach. Myślicie, że macie finanse w małym palcu? Nie byłbym tego taki pewny. Być może nawet nie zdajecie sobie sprawy, że pewne szkodliwe nawyki trzymają was z dala od potencjalnego majątku. Cóż, przygotujcie się na dawkę chomikowych porad. Ludzie uwielbiają te małe kartoniki zwane kartami kredytowymi. Całkowicie to rozumiem. Uwielbiam biegać na kołowrotku tak samo jak wy. Najwyraźniej lubicie w kółko płacić odsetki od tych kart. Ale jeśli chcecie odpowiedzialnie podchodzić do finansów, może powinniście zrewidować swoje nawyki. Posłuchajmy, co ma na ten temat do powiedzenia Mark Cuban. Jeśli używasz karty kredytowej, nie zależy ci na pieniądzach.
If you use your credit card, you do not want to be rich.
Za każdym razem, gdy wspominasz o
Well, anytime you say something about debt, people send it to me.
Right, I know.
długu, ludzie mi to
I see the
Look what Cuban said.
przesyłają.
same tweets, yeah.
Posłuchaj,
Look at what Cuban
And
co mówi Cuban.
said.
vice versa.
Yeah, so cut up your credit cards.
Czyli co, polecasz ludziom pociąć karty kredytowe?
If you use a credit card, you don't want to be rich.
To nawet chwytliwe hasełko.
I
Yep, that's my
Żebyś wiedział.
like that line.
To
That's a good line.
My favorite line.
mój ulubiony slogan i powtarzam go przy każdej okazji.
I tell people all the time. People then they ask me, well, where's the best place to invest?
Ludzie często mnie pytają, gdzie w takim razie powinni inwestować.
I said, the best place to invest is pay off all your credit cards and burn them.
No to odpowiadam. Najlepsza inwestycja to pozbycie się wszystkich kart kredytowych, bo doskonale wiecie, ile was kosztują.
Because your credit card, you know what your return is, right? You get off, you're paying about 15, 20% interest in one way or the other.
I jeśli nie musisz spłacać tych 15-20% odsetek, to tak jakbyś te 15-20% zarobił.
And if you pay that down, you just earn 15 or 20%.
Forbes od lat prowadzi listę 400 najbogatszych osób w USA.
Folks, I told you 100 times in Forbes 400, wealthiest people in North America, when surveyed, asked what's the way to build wealth.
75% osób na tej liście, nie jakichś tam frajerów, tylko największych ludzi sukcesu na świecie.
What's the number one way to build wealth?
3/4 z nich twierdzi, że najlepszy sposób na wzbogacenie się to wyjście z długu i nigdy już się nie zadłużać, bo daje ci to kontrolę nad podstawowym narzędziem do budowania majątku, czyli nad dochodem.
75% of wealthy people, not your brother-in-law with an opinion, but wealthy people say, get out of debt and stay out of debt. Yep. Because it gives you power over your largest wealth building tool, is your income.
Mam pociąć karty kredytowe, ale jak to? Rozumiem, że dług jest B, ale próbujesz mi wmówić, że sekretem do bogactwa jest pozbycie się czegoś, co pozwala mi kupować tyle fajnych rzeczy. No cóż, skoro tak mówi cała masa milionerów i miliarderów, muszę się nad tym zastanowić. Tech, w sumie lepiej wyrzucić karty kredytowe niż zapasy w spiżarni. Nawyki są jak tunele w chomikowej norce. Niektóre prowadzą do celu, a inne to niestety ślepe zaułki, przez które tylko traci się cenny czas. W każdym razie w kolejnym filmiku przyjrzymy się, dlaczego niektóre codzienne przyzwyczajenia powstrzymują was przed zarabianiem sporej kasy. Uwaga, bo może wam się to nie spodobać. Jakie są trzy nawyki, które przeszkadzają ludziom w bogaceniu się?
What would you say are those three habits that keep people stuck financially or feeling broke?
I would say not identifying habits that don't serve you, right?
Przede wszystkim to niemożność zidentyfikowania swoich złych przyzwyczajeń.
If I look back at people in my life, my family, others, they didn't realize that they had habits that actually pulled them away.
Znam wiele osób spośród rodziny i znajomych, którzy nawet nie zdają sobie sprawy z nawyków, które im przeszkadzają. Takim negatywnym nawykiem może być wszystko, nawet byle drobiazg, jak choćby poranne słuchanie czy oglądanie wiadomości, nieważne z jakiego źródła.
The habit could be waking up in the morning. And I look at everything as a habit. It could be waking up in the morning and watching your news, no matter where you get your news from, right?
Nigdy w życiu nie czułem, że słuchanie wiadomości daje mi coś pozytywnego.
Never in my life
Gdy z samego rana włączasz telewizor, żeby obejrzeć wiadomości, natychmiast stawia cię to w takim jakby reaktywnym, defensywnym nastroju, co powstrzymuje kreatywność.
You've ever watched the news and felt empowered, right? So you could have a habit of waking up and watching the news. It puts you in a reactive space, in your defensive space, and you're never innovating, you're never creating, right?
Zamiast tworzyć, reagujesz na to, co usłyszałeś.
So I would look for habits.
Porównajmy dwie wersje poranka.
Like in the morning, you could wake up and just say 2 or 3 sentences of gratitude.
Możesz niespiesznie wstać i powiedzieć sobie coś pozytywnego. Kilka słów wdzięczności, wypić zielony koktajl i pójść na spacer.
You could get out of bed, drink a green drink, take a walk.
Albo zaraz po obudzeniu możesz sięgnąć po telefon, komputer czy telewizor, żeby sprawdzić maile i wiadomości, z których przynajmniej jedna pewnie wprawi cię w zły nastrój.
Or you could get up, click on the news, grab your phone, look at your emails and text, find the bad one that puts you in a bad mood, and go eat, have coffee and a donut.
Po czym wyskoczyć na kawę i pączka. I jedno i drugie to określony nawyk. Nie chcę tutaj nikogo krytykować.
I'm not knocking either, but they're both habits.
Sami ocencie, który jest dla was lepszy.
Yes.
Zmienić nawyki to jak próbować oduczyć chomika od biegania na kołowrotku. Łatwo nie będzie, czyli mogę się rano zmotywować, wypić coś zdrowego i być w dobrej formie cały dzień. Albo zwlec się z łóżka, pochłonąć solidne śniadanie i śmiało zanurzyć się w chaosie. Nie wiem, czy wystarczy mi rano owocowy smoothie, ale okej, spróbuję tej hipisowskiej rutyny wdzięczności. Tylko skończę oglądać wiadomości. A wam oczywiście dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jak zwykle pamiętajcie, żeby polubić i subskrybować. Chomiki to siła. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Do usłyszenia. Hejka, kryptogryzonie! Dzisiaj przyjrzymy się codziennym nawykom, które zaskakująco szybko mogą opróżnić portfel. Podstępne złodziejaszki ukrywają się tuż pod waszym nosem. Ale bez obaw, bo za chwilę je ujawnimy. Zostańcie z nami, bo nadszedł czas na chomikową interwencję. W waszym życiu czai się cichy złodziej, który kawałek po kawałeczku pożera wasze oszczędności. I nie mówię tutaj o waszej słabości do słodyczy. Powiedzmy tylko, że jest podstępny, błyszczący i kosztuje znacznie więcej niż powinien. Posłuchajcie tego filmiku, żeby dowiedzieć się, o co chodzi. Co według ciebie najbardziej niszczy majątek?
What do you think the biggest wealth killers are? Car loans.
To proste.
It's because of a trend that I kept seeing.
Kredyty samochodowe. W mojej najnowszej książce porównuję poziomy zadłużenia konsumenckiego w Stanach Zjednoczonych w różnych sektorach.
As I wrote the book, I was comparing all the debt levels, consumer debt in we heard the number, what, 1.7 trillion in student loans, there's a crisis out there.
Często mówi się o zawrotnej sumie kredytów studenckich 1 700 miliardów dolarów.
And then I looked up and I saw that car loans were leading student loan debt.
To zdecydowanie sytuacja kryzysowa, jednak okazuje się, że kredyty samochodowe prawie temu dorównują.
It was at 1.6 trillion when I wrote the book, and I was flabbergasted.
1 600 miliardów w czasie, gdy pisałem książkę.
How did we get here? How did we go from car as a necessity from A to B?
Byłem oszołomiony. Jak do tego doszło?
Back in my day, it was like 25 grand.
Za moich czasów samochód to był po prostu niezbędny środek transportu, za który płaciło się 25 tysięcy i tyle.
It was a brand new car. And now it's normal for someone to call into the show and say, bought a car, made $50,000 loan at 9% interest on this car, and it just blows your mind.
A teraz najwyraźniej 50-tysięczny kredyt samochodowy na 9% to normalka. Po prostu wierzyć się nie chce. Oj tam, samochody wciąż są podstawowym środkiem transportu, tyle że zamiast z punktu A do punktu B wiozą nas prosto do miasta długów. Jaki z tego morał? Bądźcie bardziej jak chomiki. Mnie do poruszania się wystarczą dwie małe łapki. No, właściwie to cztery, ale kto by tam liczył?
A zatem samochód nie, kołowrotek tak. W następnym filmiku usłyszymy jednak, że w naszej codziennej rutynie jest coś znacznie mniejszego, ale równie podstępnego. Ten niepozorny nawyk kosztuje ludzi tysiące dolarów rocznie i jestem pewien, że prawie wszyscy to robicie. Brzmi przerażająco, ale rozwiązanie jest prostsze, niż może się wydawać. Posłuchajmy. Przestań kupować gotowe jedzenie i napoje.
Stop buying coffee for $5.50.
Kawa za 5,5 dolara to jakiś absurd.
You go to work, spend 15 bucks on a sandwich, you're like, really?
Albo byle kanapka za 15 dolców. Zwariowałeś?
You see, 99 cents to make a sandwich every day.
W domu możesz sobie zrobić pyszną kanapkę za niecałego dolara i zabrać ją do pracy na lunch.
If you start to add that up every day, you save a ton of money.
To niby drobiazgi, ale z czasem robią się z tego ogromne kwoty.
Most people, particularly working in big city, starting out a job for 60,000, piss away about 15,000
Bardzo wiele osób, zwłaszcza zaczynających karierę w dużym mieście, marnuje 1/4 swoich zarobków na bzdury. Pierwszy krok do sukcesu to skończyć z głupimi wydatkami.
And that's
Gdzie on widział kanapki za 15 dolarów? Chyba z plasterkami złota. W każdym razie nie ma szans, żebym zrezygnował z mojej porannej kawusi i 4 kolejnych. Skąd mam mieć energię na bieganie na kołowrotku? Trzeba mieć jakąś radość z życia, nie? No ale gdy następnym razem skusi was zapach świeżej kawy, zastanówcie się, czy przyjemność jest tego warta. Ja tam nie zrezygnuję z czarnej magii, ale może to niezła porada dla ludzi, którzy chcą trochę zaoszczędzić. Dzięki za oglądanie. Jak zwykle pamiętajcie, żeby polubić i subskrybować. Chomiki to siła. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Do usłyszenia.